Niewiele mam nadzieję, że do niedzieli już wszyscy zdążymy przyzwyczaić się do tego w jakimś sensie, czy żeby nas dotarło do nas, no nie wiem, w jakiś sposób, że jednak jesteśmy mistrzem, nie tylko mistrzem, ale zdobyliśmy dublet. Bo zgadzam się, że nie widać tego po drużynie, po trenerze też nie. Wiedzieliśmy, czego się od nas oczekuje i że wszystko w naszych rękach, a ten Lech trochę napędził stracha w sensie takim, że nie odpuszczał praktycznie do końca, a w najmniej spodziewanym momencie żeśmy zdobyli mistrzostwo.
No ale sezon chyba naprawdę udany. No, przed sezonem chyba każdy takie rozwiązania wziąłby w ciemno, więc jest powód do radości.
Jest z czego się cieszyć na pewno.
Jakieś problemy przed tym ostatnim meczem?
Nie no, zawsze coś tam jest, ale raczej nic takiego, nie wiadomo co z Kubą Wawrzyniakiem, z Kubą Rzeźniczakiem. Chcielibyśmy zakończyć sezon zwycięstwem nad Śląskiem, który jest jedyną drużyną, która nas może pokonać dwukrotnie w lidze. To jest dla nas największy chyba aspekt taki motywacyjny przed tym spotkaniem. No bo zawsze to dobry wynik sprzyja temu, żeby ta feta była lepsza.
W tym ostatnim meczu poza punktami jeszcze jest szansa na zdobycie korony Króla Strzelców przez któregoś z piłkarzy Legii,
No niech się obudzą, no jak mają szansę.
Dużo będzie zmian? Czy jak to będzie trener tych piłkarzy kadrowiczów oszczędzał?
No, na pewno będziemy mieli to uwadze, żeby Waldkowi pomóc, Fornalikowi, na ile to będzie możliwe, przyoszczędzić tych zawodników, bo dla nich w końcówce sezonu no też granie takie co 3 dni nie jest w tym momencie najlepszą wersją.
A co będzie z tym Lubą?
Będzie z nami, zobaczymy, czy zagra, czy nie zagra. Będzie celebrował dublet, bo mu się należy po prostu.
Ale w kadrze meczowej się znajdzie chociaż?
Najprawdopodobniej.
Jak było?
Normalnie.
Były białe niedźwiedzie?
Nie było jeszcze, nie widziałem.
A gołe baby?
Jeszcze nie widziałem.
Nie widziałeś? No to dlaczego uciekasz stąd?
Nie uciekam, jeszcze tu wrócę.
Kiedy?
No zobaczymy. Za 2 lata, za 3?
Długo się zastanawiałeś nad tą propozycją?
Oczywiście, że tak, no bo wiadomo, że zdobyliśmy mistrzostwo i ciężko mi było podjąć, bo tak jak już mówiłem, że chciałem grać z chłopakami i pomóc jej w eliminacjach Ligi Mistrzów. Przyszła taka oferta, wcześniej też miałem takie oferty i albo rezygnowałem i...
Też z tamtego kierunku, tak?
Może nie z tamtego, były też i inne kierunku, a wiadomo, że nie mam 20 lat, bo gdybym miał 20 lat, to bym pewnie został tutaj z chłopakami. No zobaczymy, no. Podpisałem kontrakt, byłem tam, naprawdę baza, byłem pod wrażeniem, no bo chyba w Polsce nie ma takiej bazy treningowej, 12 boisk i klub naprawdę, naprawdę super, także jestem zadowolony i jestem sercem z chłopakami tutaj.
A co cię przekonało oprócz kasy?
Myślę, moim zdaniem Liga Rosyjska jest o wiele mocniejsza niż nasza. Wiadomo, miasto są lepsze miejsca, fajne, także w tych miejscach, w których byłem, bardzo mi się podobało. Wiadomo, że tam jeszcze przyjeżdżałem w niektóre miejsca, było troszkę gorzej, wiadomo, że to jest Rosja i tak, ale ogólnie jestem zadowolony.
A poznałeś szefa, całego właściciela, czy nie?
Tak, drużyny nie poznałem, bo mają teraz urlopy i 12 dopiero się spotykają, bo oni wcześniej skończyli ligę, także chłopaków nie poznałem. Szefa i wszystkich w klubie zdążyłem poznać. Mi się wydaje, że dla Legii zrobiłem wszystko, co mogłem. Zrobiłem 3 razy Puchar Polski, raz mistrzostwo, także jestem z tego zadowolony. Chciałem spróbować sił w innej lidze i mam nadzieję, że będę dalej szedł w górę.
Z Rybką i Komarem się kontaktowałeś, mówili ci, doradzali?
Jeszcze nie, będzie czas na kartę. Wiemy o tym, że 2 lata temu grałem w Młodej Ekstraklasie, prawda, także, czy tam 2,5, także ten przeskok był bardzo szybki.
No, 2,5.
No. Cieszę się, że moja ciężka praca została wynagrodzona i tak jak mówię, no, dostałem szansę, chcę z niej skorzystać, prawda.
Sam zespół pamiętałeś, bo graliście z nimi zimą.
Oczywiście, że pamiętałem, no, graliśmy z nimi pierwszą połowę, to biegaliśmy za piłką, można powiedzieć.
No właśnie mówisz, że wrócisz do Legii i może za 3 lata, powiedzmy po końcu kontraktu, ale gdyby była oferta zostania dłużej w Rosji, to czy to jest tylko taki jednorazowy wypad na jeden kontrakt?
Nie, no oczywiście, że nie. No ja patrzę tylko w górę. Mam nadzieję, że będę miał ten dobry sezon i mogą też się zgłosić inne drużyny, prawda? Nie wiem, czy z Ligi Rosyjskiej, czy z innej ligi. Tak jak mówię, no mam sentyment do tej drużyny i do tych chłopaków, także na pewno kiedyś na pewno chciałbym tutaj jeszcze wrócić.
A pamiętasz, co mówiłeś, jak lecieliście do Moskwy, że tam do Anży Machaczkała? Blisko, blisko już tak.
No może kiedyś będzie taka propozycja, także zobaczymy.
Prawie, nie? Prawie, prawie się udało.
Prawda.
Więc jak teraz tak patrzysz na chłodno na to wszystko, no bo gdzieś tam jesteś tutaj od 2006 roku z przerwami na wypożyczenia, taki, nie powiem, zapchaj dziura przez 4 lata, ale no gdzieś tak to było i nagle stajesz się, z tego co pamiętam, drugim najdroższej sprzedanym obrońcą z polskiej ligi po Marcelu.
Ciężko mi teraz powiedzieć, wiadomo, że początki były ciężkie i jak przychodziłem wszyscy, czy tam grałem o Ekstraklasie, żeby go gdzieś wypożyczyć, jak nie grałem, wiadomo, że żeby iść gdzieś na wypożyczenie, bo się nie nadaje tutaj na razie na Legię. Jak było widać przez ostatnie 2 lata, fajnie to wyglądało i fajnie to poszło do góry. To cała moja przygoda z piłką fajnie się rozwinęła i tak jak mówię, no, nie zamyka się na tym, że jadę tam <laughs> tylko zarabiać pieniądze, prawda? I jadę się dalej rozwijać i tak jak mówię, mam nadzieję, że jeszcze w lepszych klubach zagram.
Najpierw pograsz w kadrze naszej, miejmy nadzieję, że w końcu dostaniesz taką prawdziwą szansę. Liczysz na to?
No tak, cieszę się, że dostałem powołanie. Zobaczymy, to już od trenera zależy, czy zagram, czy nie zagram. Wszystko okaże się na zgrupowaniu.
Nie no, Enzo, no chyba zasłużyłeś sobie tą rundą, no bo umówmy się, byłeś najrówniej, jednym z najlepszych piłkarzy byłeś Legii.
No to jest tylko się cieszyć, nie? Że kolejny raz dostałem to powołanie i tak jak mówię, no, będę starał i robił wszystko na treningach, żeby dostać znowu szansę i zagrać jak najlepiej.
I ty widzisz ty się w tej kadrze, a jeśli tak, to na pozycji stopera czy na prawej obronie? I w ogóle jak masz grać w Krasnodarze?
To wszystko się ukaże na obozach, no dopiero wiadomo, byłem tam 2 dni, 12 zaczynamy zgrupowanie w Austrii, także wszystko wyjdzie w praniu, można powiedzieć. Nie?
Żewłak namaścił cię jako swojego następcę, a ty odchodzisz, to zawód mu chyba sprawiłeś.
Nie, no chyba nie. Moim zdaniem chyba się cieszę, że wyjeżdżam i próbuję sił w innych lidze.
To kto teraz, skoro Żewłak namaścił ciebie jako swojego następcę, to kogo ty namaścisz, kto może cię zastąpić w takim razie?
Nie wiem, zobaczymy.
Dobra.
Czas pokaże.
Dzięki.